Dzień dobry, bardzo dziękuję za to, że mogę tu dziś być. Jestem bardzo wzruszona i proszę w związku z tym wybaczyć, że będę zerkać do kartki, zwłaszcza że po tak pryncypialnej i zasadniczej przemowie pana profesora ja chciałam dwa żartobliwe cytaty i od tego zacząć. Jeden to Zygmunt Bauman za pośrednictwem znakomitej powieści Ości, którą ostatnio czytałam, pana Karpowicza. Brian, tytułowy bohater filmu Monty Pythona, nie mogąc znieść tego, że tłum wyznawców obwołał go Mesjaszem i nie odstępował nawet na krok, próbował usilnie, lecz daremnie przekonać swoich prześladowców, aby przestali zachowywać się jak stado owiec i rozeszli się, każdy w swoją stronę. Jesteście indywidualnościami, krzyknął Brian. Tak, jesteśmy indywidualnościami, odpowiedział tępo, zgodnym głosem chór wyznawców. Tylko jeden wątły głosik zaprotestował. A ja nie. Brian próbował inaczej. Musicie się różnić, zawołał. Tak, musimy się różnić, potwierdził w uniesieniu chór głosów. I znów pojedynczy głos zaprotestował. A ja nie. Słysząc to, tłum wyznawców spojrzał po sobie gniewnie, gotów zlinczować odszczepieńca, gdyby tylko udało mu się go odnaleźć w jednolitej ludzkiej masie. I drugi cytat, znacznie krótszy. Kościół musi ponownie przyjąć zapach owczego stada. Duszpasterze muszą wejść pomiędzy wiernych, jak pasterze do owiec. Papież Franciszek podczas Światowych Dni Młodzieży w Rio de Janeiro. A ja marzę o tym, żeby moje dzieci i wnuki mogły żyć w społeczeństwie ludzi samostanowiących, w społeczeństwie jednostek, wśród ludzi odważnych, odpowiedzialnych za siebie, wśród ludzi, którzy potrafią opiekować się sobą, potrafią współczuć i być dla siebie wsparciem i którzy nie są stadem ani wilczym, ani owczym. Chodzi o to, abyśmy umieli, abyśmy się nauczyli, bo to niewątpliwie nie jest nasza najmocniejsza strona. Mieć własne zdanie o świecie i mieć odwagę, aby je wyrażać, a także, aby mieć odwagę bronić innych i ich wypowiedzi. Mam poczucie, że dziś bardziej niż kiedykolwiek żyjemy pod histeryczną presją Mediów, kultury masowej, które tworzą z nas ludzi pewien rodzaj tłumu, pewne stado. Tym ważniejsze staje się jednostkowa zdolność do formułowania sądów, krytycyzm, ironia, dystans i odwaga w połączeniu z zaangażowaniem, co często jest bardzo trudne. A jednak do budowania lepszego społeczeństwa potrzebni są krytyczni entuzjaści. Krytycznych entuzjastów, chcących i potrafiących grać w drużynie, powinniśmy już od przedszkoli, od bardzo wczesnych lat w szkole y, uczyć tego właśnie, że świat należy do nas, bo póki co nikt inny w nim za nas niczego nie zrobi. Te, to spotkałam tutaj, tego doświadczyłam w kontaktach z Januszem, z jego przyjaciółmi. Y, Widziałam, uczestniczyłam w spotkaniach młodych tego ruchu i kobiet i bardzo wierzę, że ten ruch będzie domem dla ludzi, dla jednostek, dla indywidualności, dla ludzi, którzy potrafią się różnić. Nie będzie stadem. Bardzo dziękuję jeszcze raz za to, że mogłam tu dziś być.